Chciałbym dzisiaj coś bardzo ważnego powiedzieć. Cały świat mówi, nie ma lepszego rządu niż rząd Prawa i Sprawiedliwości. Cały świat mówi, to rząd najwięcej dla nas zrobił. Ten rząd. Nie jakaś Unia Europejska, nie Stany Zjednoczone, ale Polska, prawdziwy kraj, który pomaga innym krajom. Cała Korea Południowa mówi, dziękujemy ci Polsko, rząd PiS podpisał u nas kontrakt na sto pięćdziesiąt miliardów dolarów. Dziękujemy ci Polsko, zbudujemy nowe fabryki, damy pracę tysiącom naszych pracowników, jesteście naszymi dobroczyńcami. Popatrzcie, jak PiS myśli dobrze o Polakach. Po co mamy budować jakieś czołgi, haubice czy samoloty w Polsce? To jest trudne. Taki, tro-, taki czołg trudno zrobić, jest trudny do zrobienia, wymaga wiele pracy, a przecież Polak może spędzić czas z rodziną, odpocząć, dostać osiemset plus, posiedzieć z kolegami przy piwie, czy pójść na wcześniejszą emeryturę. Za sto pięćdziesiąt miliardów można zbudować cały przemysł zbrojeniowy w Polsce, ale przecież ten przemysł, on zanieczyszcza środowisko. Jest szkodliwy, jeszcze trzeba tam pracować. Koreańczycy są bardzo wdzięczni Polsce. Polski rząd zdecydował się sfinansować przemysł zbrojeniowy w Korei Południowej. Pomoc innym to bardzo chrześcijański, głęboki, moralnie uzasadniony czyn. Można... Może nie jesteśmy najbogatsi, ale jesteśmy w stanie pomagać innym. Najpiękniejszym czynem, jaki jeden kraj może zrobić dla drugiego kraju, jest przekazanie mu czegoś za ułamek wartości. I nie dawać byle czego, ale dać coś, co budowały całe pokolenia Polaków. Jak cudownie, że mamy w naszym kraju tak wiele czegoś, co możemy przekazać innym, innym krajom. Daliśmy rafinerię Emiratom Arabskim. Wiecie, że oni teraz mogą zarabiać na sprzedaży polskiej benzyny, polskiego paliwa w Polsce. Arabia Saudyjska staje się bogatsza i dzięki temu, że staje się bogatsza, może rozwijać u siebie program szkolnictwa, poprawić służbę zdrowia. To cudownie. Pomagamy, pomagamy. Kto tak wiele zrobił dla krajów afrykańskich? Polska jest cichym bohaterem pomocy krajom afrykańskim. Doceńmy to. I te wizy, te złe języki zapytują, a dlaczego za pięć tysięcy dolarów Jakieś plugawe języki mogą zapytać, dlaczego nie za darmo? Wszystko, co za darmo, jest nic nie warte. A jak ktoś zapłaci, to już wie, że jest nie za darmo. Więc praca uszlachetnia, musi zarobić. Nazbiera tych pieniędzy i da w Polsce. No a właściwie niektórym Polakom z rządu PiS, a nieważne, pomyślmy, jak wielki wkład ma rząd polski w likwidację ubóstwa i głodu w Afryce i przeludnienia, i nie tylko w Afryce, i na Bliskim Wschodzie, i w Azji. Jak wiele ciekawych ludzi przyjechało do naszego kraju na wizach za pięć tysięcy dolarów. Rząd pisowski wydał około trzech milionów wiz pracowniczych. Pomyślmy, jak wiele szczęścia ci ludzie zaznali ze strony rządu PiS. Kto o tym mówi? Kto patrzy na ten problem z tej strony? Tylko złośliwe języki. A jak wiele dobra dostają ci ludzie, którzy przyjeżdżają do Polski, mogą pojechać dalej, jak im się nie spodoba, do złych Niemiec, czy do Francji, czy do Szwecji. A teraz oni, ci ludzie z Zachodu, mają pretensje do nas. Zwracam się teraz do mieszkańców Niemiec, Francji i Włoch. Chcecie, żeby ci ludzie pływali pontonami i się topili? Żeby przechodzili przez jakieś bagna i lasy? Pytam, kto wie na Zachodzie, że polski rząd zbudował płot, żeby chronić tych ludzi, żeby nie chodzili przez bagna, przez jakieś lasy, tylko żeby kulturalnie przylatywali samolotami z polską wizą za pięć tysięcy dolarów. A ci, co tak krzyczą, ta Unia Europejska, to też my nie pomagamy? Nie pomaga rząd PiS? Cała Unia Europejska jako całość wzięła kredyt. Tak, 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 mówimy teraz o tym K P O nieszczęsnym. Ale tylko niektóre kraje, takie jak Polska czy Węgry, mimo że zapłaciły za ten kredyt, mimo że muszą go spłacać, nie korzystają z niego. Bo po co? Co mamy korzystać, skoro inni potrzebują bardziej? Za naszą część K P O te sto pięćdziesiąt siedem miliardów srebrników inni mogą sobie zbudować gospodarkę, nowe technologie, jakieś wiatraki, inne rzeczy niepotrzebne. Zobaczmy na przykład, jak głęboko jest doświadczona Hiszpania zmianami klimatycznymi, a Niemcy, jak są doświadczone starzeniem się społeczeństwa. Polska nie bierze, bo Polska nie musi, a oni mogą sobie za to zbudować ośrodki pomocy społecznej, autostrady czy elektrownie wiatrowe. Polska nie musi, bo Polska ma gest. Może jesteśmy biedniejsi, ale pokazujemy. Weźcie sobie nasze pieniądze, chociaż nas krytykujecie. My sobie bez tych pieniędzy poradzimy.
No przecież Polska to dumny naród. Polska pisowska. Co to pomaga innym? Szlachetna Polska pisowska nie dba o swój interes, ale pomaga innym, nawet tym złym, którzy ją krytykują. Zobaczcie, Polska krajem, który pomaga wszystkim. Pomaga bogatym krajom i biednym krajom. Likwiduje przeludnienie na świecie, w krajach afrykańskich, w Bangladeszu, w Indiach. Polska, która daje pracę Koreańczykom, tysiącom Koreańczyków. Tysiące Koreańczyków może pracować w nowym przemyśle, który finansuje Polska. I to w przemyśle zbrojeniowym. I zaraz ktoś krzyczy i zacznie krzyczeć złośliwie, zadłużamy się, zadłużamy się. Jak ktoś pomaga, to musi się zadłużać. Czy to nie jest szlachetne zadłużać się dla innych? Nasze dzieci będą spłacały zadłużenie, ale inni, nawet nie będąc świadomi, będą mieli lepiej, dobrze. To jest prawdziwa postawa pomocy. Nie afiszować się, ale spłacać z mozołem inną, innych ludzi, którzy, którym powinno być lepiej. Czy jest piękniejszy czyn, gdy ktoś bezinteresownie, bez faryzy, faryzejskich krzyków, że pomaga, że to robi, robi to dyskretnie. Pomaga innym krajom i nie afiszuje się. Nie krzyczy, ja pomagam, ja pomagam, nie, nie krzyczy. Zachowuje samarytańską powściągliwość. Jaki piękny gest ze strony Polski, aby wspomóc Arabię Saudyjską, która wprawdzie ma e, dużo instalacji do produkcji paliwa, ale zawsze jest troszkę bogatsza i może dać więcej swoim obywatelom. Cały świat krzyczy, dziękujemy ci Polsko, dziękujemy ci Jarosławie Kaczyński. Dzisiaj tak na wesoło, bo jest niedziela. Sklepy zamknięte na cztery spusty. Chciałbym wszystkim powiedzieć, że to był sarkazm. Śmieję się. To jest taki sarkazm. Bo normalny rząd robi wszystko, żeby jego kraj był mocniejszy w stosunku do innych krajów, a nasz robi akurat dokładnie odwrotnie. I to wszystkich krajów, i tych zachodu, i tych biednych, i tych bogatych. Ściąga dziwnych ludzi. Ja nie mam nic przeciwko nim, ale no ilość trzech milionów to jest dosyć duża ilość. Wątpię, czy byli kiedykolwiek weryfikowani. Mamy taki rząd, jaki mamy, rząd hipokrytów. Zachowują się tak, jakby mieli za chwilę uciec. Zachowują się, jakby byli podczas jakiegoś rabunku. Muszą się jak najszybciej nachapać na majątku narodowym, na wizach, na wszystkim, czym tylko można się nachapać.
I jeszcze do tego ta sprawa z tym zakupem tego sprzętu z Korei, jak wiemy albo nie wiemy, Korea Południowa to kraj, który słynie z tego, że ba- daje bardzo duże, jakby to nazwać ładnie, prowizje od zakupu. Jest, ma taką, ma taką renomę na świecie. Na przykład Stany Zjednoczone miały podobny sprzęt w podobnej cenie, powiedzmy, że nawet lepszy, ale rząd Prawa i Sprawiedliwości wybrał Koreę Południową. Jakby nie mógł zainwestować w Polsce. Pozdrawiam Państwa serdecznie i mam nadzieję, że pogonimy ten <laughs> gang piętnastego października. Zła informacja jest taka, że jest to gang. Ale dobra informacja jest taka, że jest to gang Olsena. Dziękuję Państwu.